Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Goofy, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Dead by Daylight. Stwierdziłem, że nagram, bo mam taki kaprys. I instalując tą grę, ponieważ ją instalowałem, zauważyłem, że jest event halloweenowy, więc całkiem fajnie. Więc wchodzimy sobie na evencik. Ja się nie wiem dokładnie, o co chodzi w tym, ale widziałem, że dużo jest w szczelinie nagród. Się tam do osób, które właśnie nie mają tego premium czy coś. Aż tu premium jest fajnie, bo jest dużo z Ghostface'em. To jest akurat spoko sprawa. I to bym chciał w sumie. Ogólnie nagrywanie jest ciekawe, bo tak, gdyby tak nie patrzeć, to siedzę sam. Napierdalam do mikrofonu i udaję, że ktoś mnie słucha. To jest bardzo ciekawa rzecz. Tak na wstępie mówiąc. Dzisiaj gramy sobie właśnie magikiem. Będziemy magiczni. I no w sumie tyle i będziemy po prostu magiczni. Nie pamiętam, jak się gra magikiem. Widzę tutaj, że chyba coś pozmieniano, odkąd ja nie grałem. Grałem nim dosyć dawno. Dobra. Raz. Ma właśnie fajną animację. Wiem, że mogę rozwalić, ale jestem upośledzony. Więc przepraszam. Siema. Dobra, to jest dosłownie osoba na strzała. No i super. Bierzemy. Zanusimy sobie. Ogólnie build mam, nie wiem jaki, w sensie ten build <laughs> zrobiłem dawno temu. Więc ciężko mi stwierdzić, co miałem wtedy w głowie. Na pewno bierzemy sobie noże. O. Czyli ktoś tutaj był.
Co to jest? Nie wiem, co wziąłem, ale coś wziąłem. O, no gdyby nie twój głos, nie przeskok, to bym... Okej. No. Ojej. Dead Hard. A, dobry Dead Hard. No i to już nie zdążysz. Albo unikniesz po prostu, tak też można. Dobra. Mhm. Dobra, pobiegniemy sobie z jakimś innym. Nie mamy noży niestety. A to nawet nie wiem, dlaczego się aktywowało. Tak jak mówię, mam jakieś buildy, jakie mam, ale nic ciula nie pamiętam jakie. Bym tylko uderzył. Pętliczek, pętliczek. O, właśnie tak jak myślałem. Zdążyliśmy zużyć.
Aha, dobra. Takie buty. Dobra. Jest jeszcze ranna. A i został jeden generator. Co mnie akurat niepokoi. Dobra, leży. Cześć. Witam serdecznie. Raz. Dobra. Leży. Kurczę, daleko ten hak. Możliwe, że mi się wylilikuje. No właśnie.
Adrenalinka. A nie mogę. Dobra. Ale to zwaliłem. O mój Boże. Dobra. Leży. Super. No i co teraz? Ajaj. Kurczę. Ajajaj. No ale pani nie dała uciec.
Dobra. Czyli tylko jeden frag się udał. Sobie zniszczyłem tą paletę do punkcików. Ale ja mam zeza. Dobra. GG. Innymi słowy. O, miałem zadanie jeszcze na magika, no to fajnie. Zrobione. Tutaj kolejne zadanko zrobione. Jeszcze miałem właśnie... Sobie wziąłem torcik, boże nie torcik, pudding ocalałego. Więc więcej punkcików. Co to jest? Osobiste zapewnia premię 100% do haków wydarzeń, generatorów przekazów energii polskiej. Zapewnia wskazówkę kierunkową, gdy w promieniu 24 metrów pojawi się niestabilna szczelina dostępna w trakcie wydarzenia Hunter. Ciekawe. Bo ja właśnie nie wiem, o co chodzi z tymi szczelinami w ogóle. Ewidentnie będę musiał trochę więcej pograć, żeby się dowiedzieć, albo coś obejrzeć na ten temat. Albo poczytać, to też nie głupie. O, a to, co to? Za nagroda? Coś dostałem. A czemu to dostałem? O, pięknie, połącz się z tyloma fioletowymi glifami. What the fuck, co to są glify? Fioletowe glify, które po prostu są smugę śluzu. Dobra, widzowie, nie wiem, o chuj tu chodzi. Dobra, więc to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi, lub po prostu nie subskrybujecie. I napiszcie komentarz, czy wam się podobało, czy chcecie więcej takich rzeczy, czy tak filmy właśnie na zmianę, tu raz GTA, tu raz Dead by Daylight, czy coś. To tam możecie napisać. Dobra, więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.